Zaraz po wyzwoleniu Krakowa szliśmy z mamą i tatą na Wawel. Tata mówi, wreszcie możemy iść na Wawel, no bo przedtem, wiadomo, mieszkał tam, <laughs> znaczy rezydował tam Frank. I poszliśmy na mszę dziękczynną, która była odprawiana. I pamiętam, jak przechodząc koło znaczy wysadzonego mostu, obecnie Piłsudskiego, a przedtem Kościuszki, bo, bo tak po wojnie się nazywa, leżały trzy trupy Niemców. To było cztery, szliśmy po lodzie na drugą stronę. Szliśmy ulicą Stradomską, tam były, tam były zabity koń i, i to też zwróciło na moją uwagę. I doszliśmy na Wzgórze Wawelskie, tam była na, w katedrze i wkoło katedry msza. No i pierwszy raz śpiewaliśmy Ojczyznę Wolną, pobłogosław Panie na, na tym, no bo to i wszyscy, pamiętam, płakali. No bo to był moment naprawdę wzruszeń.